Dobra, drama tych, tych.
Jak zostałam potraktowana przez markę Gym Glamour?
Pięć złotych.
Mm, Wiecie, ze mnie jest słaba influencerka, a przede wszystkim słaba tiktokerka, za bardzo mi tu nie idzie i nie do końca ogarniałam TikToka. Co więcej, nie mam co się mierzyć moim kontem z kontem koleżanki, natomiast litości.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Nie, to nie ta, poczekajcie. Która to jest ta główna? Usunęła ona już tego? To jest ta. To jest ta, to jest ta. Już nie ma tego? To, czekajcie, to była jakaś Roxana, Roxan. To jest druga część.
Część druga to...
Roxany Ksox, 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 Ksox. Part dwa. O, jest.
Jak zostałam potraktowana przez markę Gym Glamour? Dosłownie przed chwilką wyświetliło mi się na D C, że taki filmik został dodany przez e, TikToka Gym Glamour. Jakby zostawię to bez komentarza, Wiktoria już wszystko, co miała powiedzieć, to powiedziała, także e, po prostu przejdźmy do rzeczy i moich doświadczeń z tą marką. Jakoś w październiku zeszłego roku zaczęłam moją współpracę z marką Gym Glamour.
Daj głośniej, a już nie można.
E, krótko po rozpoczęciu tej współpracy dostałam zaproszenie na
Ej, faktycznie, strasznie chujowo nagrane. TikToki zazwyczaj są głośniejsze od YouTube'a, a on jest... Że trzeba podgłosić, to się rzadko zdarza.
event, który miał odbyć się w Warszawie i pojechałam tam razem z moją koleżanką, która jest również mikroinfluencerką.
Co jest grane?
Zarówno ja, jak i moja koleżanka jesteśmy w związku, więc stwierdziłyśmy, że fajnie by było przyjechać tam po prostu z naszymi chłopakami. Pojechalibyśmy na jeden samochód, no i wiecie, zaoszczędzili na paliwie i tak dalej. Pisałyśmy z działem marketingu i okazało się, że nie ma takiej możliwości,
No i zobaczcie, no... Jak jest event i są zaproszeni influencerzy, no to to nie jest event, że ej, influencerzy i możecie wziąć kurwa plus jeden, bo wtedy to jest plus jeden. No to, więc ja tu jakby tutaj markę rozumiem, a już to jest mówione, że coś tu jest nie tak.
ponieważ jest to podobno event tylko dla e, dziewczyn, co później okazało się nieprawdą, było tam mnóstwo
Pie- po pierwsze, brak dowodów, nie? Że odpisano jej. I żeby była jasność, ja nie lubię marki Gym Glamour. Yy, nie będę mówił dlaczego, ale ich nie lubię. Yy, natomiast tutaj brakuje dowodów, że oni na przykład odpisali, to jest event tylko dla dziewczyn. Pytanie, czy oni tak odpisali, czy to była jej interpretacja innych słów. Przydałby się tutaj mail na przykład pokazany, że oni tak odpisali.
mężczyzn, ale do tego przejdę później. Przyjechałyśmy do Warszawy, zameldowałyśmy się w pokoju, który był zapewniony przez markę i poszłyśmy na event. Już od samego początku byliśmy zdziwione, ponieważ właśnie tak jak wcześniej mówiłam, było tam mnóstwo mężczyzn, a nam było powiedziane, że nie możemy przyjechać ze swoimi chłopakami, bo podobno jest to event tylko dla dziewczyn.
I, bo ja oglądałem już inne wypowiedzi innych uczestniczek i one twierdzą, że to byli pracownicy.
Więc, że niby to był event dla pracowników i dla influencerek ambasadorek, nie? A nie dla ambasadorek z, z plus jeden. Bo wtedy to się, wiecie, koszta idą, bo oni tam mają tych ambasadorek yy, koło dziesiątki chyba, coś takiego.
Pięć złotych.
Widziałem na tych zdjęciach.
Na wejściu każdy z nas dostawała lampkę Prosecco, my sobie wzięłyśmy to i poszłyśmy na bok, bo nikogo tam po prostu nie znałyśmy, zresztą event się dopiero zaraz zaczynał, także nie było tam zbyt wiele osób i sobie zaczęłyśmy po prostu rozmawiać. No i zaczęła się cała nieprzyjemna atmosfera w tym momencie, ponieważ podeszło do nas około sześciu mężczyzn, tak już grubo po trzydziestce i zaczęli nas podrywać. Zaczęły się jakieś dziwne komentarze, e, śmieszkowanie, pytania w stylu, czy śpimy w hotelu zapewnionym przez markę, jakby nam coś insynuowali.
I powiem tak, jak ja to usłyszałem, to zdębiałem. I ja bym chciał teraz z tego momentu, bo ja nie wiem, nie wiedziałem, że takie pytania, na przykład yy, dziewczyny, czy macie nocleg zapewniony yy, przez markę? Yy, pyta jakiś pracownik tej marki. Nie wiedziałem, że to może być odebrane jako na przykład zachęta, ej, pierdolimy się, czy tylko gadamy. Dlatego chciałbym z tego miejsca przeprosić Kaniowskiego, bo wydaje mi się, że kiedyś go pytałem, w jakim śpi hotelu i czy w tym, w którym są zawodnicy. Dlatego, żeby była jasność. Kaniowski, jeśli to oglądasz, w żadnym momencie nie chciałem cię wyruchać. Tego tak pytałem po prostu, nie? Bo y, mi coś chyba mówiła wtedy, że nie ma już pokoi y, Fame M M A, ja to chciałem sprawdzić. To żeby była jasność. Bo tu jest właśnie takie, dużo takich nadinterpretacji, że ten TikTok się wydaje, że te dziewczyny miały być wykorzystane, ale posłuchajcie dalej, bo ja już widziałem też odpowiedzi, więc mniej więcej wiem, o co chodzi.
E, I później okazało się, że między innymi w jakby gronie tych mężczyzn był właściciel marki Gym Glamour. Po tej sytuacji się wystraszyłyśmy,
Aha, czyli podchodzi właściciel i pyta, dziewczyny, czy macie zapewniony nocleg przez markę? Śpicie w tym hotelu, co y, zapewniła marka? No to podejrzewam, że mógł na przykład sprawdzić, czy pracownicy tego dopilnowali, że dziewczyny mają zapewniony hotel, bo jest właścicielem i by chciał wiedzieć, czy jego pracownicy wykonali pracę, a nie, że bo wiecie, ja też tam mam pokój i wślizgnę się pod kołderki. <laughs> Tak kurwa podejrzewam.
pobiegłyśmy do łazienki i tam okazało się, że w moim drinku jest jakiś taki biały proszek. Zaczęłyśmy sprawdzać wszystkie inne drinki łącznie z jej i tam nic takiego nie było. Oczywiście odłożyłam tego drinka, przestałam go pić, bo się wystraszyłam. Tak naprawdę przez większość eventu trzymałyśmy się już razem, siedziałyśmy gdzieś na uboczu i tak naprawdę nie
Czyli mamy tutaj, że taka insynuacja, że ktoś jej dosypał jakiegoś proszku do drinka, więc to już działa na wyobraźnię, że hmm, Jakaś tabletka gwałtu? O co chodzi? Posłuchajmy dalej.
Rozmawiałyśmy z nikim ani nic, bo po prostu e, byłyśmy no, zniesmaczone tą całą sytuacją. W pewnym momencie podszedł do nas kelner, e, który po prostu stał chyba piętnaście minut nad nami, cały czas namawiał do tego, żebyśmy wzięły jakąś przystawkę, które nosił na takiej jakby tacce. No i moja koleżanka w pewnym momencie już po prostu nad nim zlitowała, wzięła jedną z tych rzeczy, a to były chyba jakieś owoce morza czy coś takiego i nie za bardzo jej to podchodziło, więc bardzo uważnie to jadła.
Pięć złotych.
A on stanął nad nią i patrząc jej w oczy powiedział: no i już, ładnie, bierz całe do buźki, jakby szok, bez komentarza. Jak zostałam potraktowana?
Więc mamy tutaj, że nawet kelner chciał dziewczynom coś seksualnego, nie? I tu wychodzi, że marka to w ogóle jacyś gwałciciele, że dos- chcą y, dziewczyny, młode influencerki y, zapraszają bez chłopaków, mówiąc, że nie ma tu żadnych chłopów, po czym jest pełno chłopów i dosypują im czegoś do drinków i w ogóle kelner wpycha im owoce morza do ust. Ale zobaczmy, jak to skomentowała inna y, uczestniczka.
Część druga tego, jak zostałam potraktowana.
Teoretycznie. TikTok, yy, pokaż profil, polubiono.
Jak zostałam potraktowana przez markę Gym Glamour i odniosę się tutaj do tej dramy. Ja nigdy się nie odnoszę do takich rzeczy, ale akurat w tej dramie mogę coś wnieść. Generalnie również e, dostałam zaproszenie na ten event w październiku. Tu się wszystko zgadza. Żadna dziewczyna nie przyjechała ze swoim chłopakiem. Ja nawet o to nie pytałam, bo zawsze jeżdżę sama, nigdy nie jeżdżę z facetem. To wypowiem się na temat drinka. Drinki, co do tego, że ktoś ci dosypał czegoś do drinka i wskazałaś zdjęcie drinka w lustrze, jako że to jest ten drink, w którym jest coś dosypane, to ja tutaj mogę Wam <laughs> powiedzieć i też Wam wstawię moje zdjęcie i zdjęcie tej dziewczyny, Roxany chyba bodajże, e, że te drinki tak wyglądały, ponieważ tak jak pisały dziewczyny w komentarzach, które zostały usunięte, w tych drinkach był opłatek z napisem Gym Glamour, który topił się, przez co mm, zostawiał taki właśnie biały nalot. I ci, co chcieli, mogli pić zwykłe prosecco, a te dziewczyny, które nie chciały, mogły pić e, tego drinka po prostu z tym napisem Gym Glamour.
Nie, a, patrzcie.
I tutaj Wam wstawiam fotki. E, wychodziłoby na to, że nam wszystkim coś zostało dosypane. I tu jest to zdjęcie tego drinka, zdjęcie Roxany z Instagrama. Specjalnie weszłam, zrobiłam screena, jako iż, że widać, że z nim jest coś nie tak i coś w nim jest.
Pięć złotych.
Tak, coś w nim jest, a już
Kaniowski, co się odwlecze, nie uciecze.
Wam pokazuję co. Natomiast tu jest zdjęcie z mojego Instagrama, z relacji z tego dnia, z tego wieczoru, gdzie wszystkie miałyśmy takie drinki, ponieważ w nich pływał taki opłatek, który się topił i coś tam jeszcze było, jakaś
Natomiast, o, ja mam taką kurwa teorię, pewnie to będzie teoria kontrowersyjna i to już tutaj się zwracam do tej influencerki Roxany, która teraz oskarża tą markę Gym Glamour, której, jak mówię, nie przepadam za tą marką.
Szanowna dziewczyno, jeśli masz podejrzenie, że ktoś ci dosypał czegoś do drinka albo twojej koleżance, to nie siadaj sobie z boku i sobie dalej nie uczestnicz w imprezie, tylko zawiadom odpowiednie organy. Bo w tym momencie to wygląda tak, że miałaś podejrzenie, że ktoś ci dosypał jakichś środków do drinka, po czym kurwa postanowiłaś odczekać kilka dni i nagrać na TikToka filmik. A to chyba nie tak powinno się załatwiać takie sprawy, jeśli masz takie podejrzenie, nie? Moje zdanie, bardzo kontrowersyjne. Bo nie wiem, jakie masz intencje, nie? Ale to mi wygląda dziwnie, troszeczkę dziwnie.
Pianka. I tutaj jest moja ręka brązowa. Jakby byłam tam jedyną ciemnoskórą oprócz tancerki, więc nie da się, żebym podrobiła tą fotkę. Co do obecności mężczyzn na
Ale wiecie, ale zobaczcie, jak to jest zagrane. Bo ta dziewczyna nigdzie nie powiedziała, nie? Że tabletka gwałtu czy coś takiego. Tylko ona tak coś dosypane do drinka. No i teraz jakby marka ją chciała oskarżyć, bo tak, każdy ma skojarzenie, że to coś złego, bo jeszcze wcześniej powiedziała, że faceci podchodzą, pytają, ej, a w, w jakim hotelu śpicie? To jest takie nakierunkowanie już, nie? I teraz marka na przykład, ej, ale my niczego nie dosypaliśmy do drinka. Marka przegrywa, bo do, dosypali opłatek, nie? Więc dziewczyna ma wygraną sprawę, do sądu jej nikt nie poda, a już markę przedstawiła w domyśle, w bardzo negatywnym świetle. Więc jest to bardzo, bardzo tam waży słowa, wie co robi ta dziewczyna, ta Roxana. Moje takie jest zdanie. Bo o nic ta marka by się nie mogła przyczepić.
samym evencie, to tak, byli tam, była to obsługa lokalu oraz osoby, które pracują dla marki Gym Glamour, tak? Siłą rzeczy to był event Gym Glamour, nowa kolekcja, więc byli tam też mężczyźni, którzy są zatrudnieni w tej firmie. Nie mam pojęcia, czy doszło do jakichś rozmów, nagabywań i dziwnych propozycji, ponieważ w tym nie uczestniczyłam, tutaj się nie wypowiem. No ale generalnie to, co mogłam, to Wam pokazałam, to, co mogłam, to Wam powiedziałam. Sami ocencie i trzymajcie się, buziaki.
Dziwna drama TikTokowa, jeszcze się nie przedostała do YouTube'a. Ale dobra, ta dziewczyna nagrała drugą część. Tu jeszcze jakaś dziewczyna nagrała, ale ona to nie wie w ogóle jak nagrywać. Nagrała, że ej, wyjaśnienia u mnie na Instagramie, więc jakby ją już skreślimy od razu z automatu. Bo jak, <laughs> jak widzę kurwa kogo, tiktokerkę, która mówi, no tu wam wyjaśnienia, ale no na TikToku się nie zmiszczą, tu na, zapraszam na mój Instagram, no to już ja wiem o co kaman.
Pięć złotych.
Dlatego przejdziemy do tej dalej, Roxany.
Część druga tego, jak zostałam potraktowana przez markę Gym Glamour. Jeżeli jesteście ciekawi pierwszej części, to zapraszam, jest na moim profilu.
Jaj, maluj.
Po tej sytuacji wyszłyśmy chyba jako pierwsze z tego eventu tak naprawdę. Zaczęliśmy się od razu zbierać i podszedł do nas facet z marketingu, który powiedział, że czekają na nas boksy z najnowszą kolekcją, bo to był w ogóle event, który miał promować nową kolekcję.
Pięć złotych.
I jest to po prostu dla nas prezent, niespodzianka. No i jak wróciliśmy do hotelu, zaczęłyśmy sobie oglądać te rzeczy, które
I co tam być? Kurde. <laughs>
dostałyśmy w tej paczce. Już w ogóle abstrahując od tego, czy nam się te rzeczy podobały, czy nie, to nie były w naszym rozmiarze, przynajmniej moje. Wiem, że chyba moja koleżanka nie wchodziła w jakieś leginsy, ale u mnie to w ogóle była tragedia, bo były jakieś elki mieszane z eskami, także nie wiem, nie wiem dla kogo to było. Wcześniej współpracowałam z kilkoma markami, jeżeli chodzi o odzież i nie tylko. I jakby nigdy nie było problemu,
Kurwa, dziwna drama. W pierwszej części dramy te takie, że ej, tam coś chcieli seksualnego chyba robić, a w drugiej dali złe rozmiary. Dziwna kurwa rozbieżność. Dziwne budowanie emocji. W pierwszej części ludzie myślą, kurwa, chcieli je wykorzystać seksualnie, a w drugiej złe rozmiary. Jest to tak dziwnie. Czemu piszecie fagata na czacie? Nie rozumiem, o co chodzi.
abym te ubrania, które już wiecie, jakby zareklamowałam, pokazałam, że dostałam i tak dalej, żebym po prostu je sobie sprzedała, jeżeli nie chcę. To jest barter, to jest prezent, jakby ten ziomek sam powiedział, to jest dla nas prezent. Po tym evencie nie kazał nam nic z tym robić tak naprawdę, więc jakby do naszej dyspozycji było to, co z tym zrobimy. No i tak zaczęłyśmy rozmawiać i stwierdziłyśmy, że chyba po prostu albo oddamy to komuś z rodziny, albo będzie trzeba to wystawić na Vinted, no bo no, no nie mamy co z tym zrobić.
Pięć złotych.
Tak? Na kolejny dzień obudził mnie piękny, jakże grożący mi sądem e-mail od marketingu Gym Glamour, który stwierdził, że nie miałam prawa wystawiać tych ubrań, mam je w tym momencie usunąć, że po prostu spotkamy się w sądzie. Kilka osób tam na mnie naskakiwało w tym samym czasie, bo tam było kilka osób z marketingu podpiętych do jednego maila, że mam w ogóle na własny koszt odsyłać wszystkie ubrania, które od nich dostałam w tym momencie. Ja rozumiem, że marce mogło się coś nie spodobać, ale jeżeli dostajecie barter, prezent, który jest prezentem, to możecie z nim zrobić co chcecie. To tak jakbyście dostali od koleżanki perfumy i wystawili je na Vinted, bo ich po prostu
Tutaj by trzeba było zobaczyć wszystkie maile, nie? Jakie były ustalenia, bo jeżeli ona jest ambasadorką, no to, bo rozumiem, że na, były na event zapraszane ambasadorki, że ona była ambasadorką marki, tak? I pytanie, jakie tam były ustalenia, kto jej powiedział, że może sprzedać. Bo wiem, że się, znaczy tak, ja ogólnie jestem przeciwnikiem darów losu. Ja nigdy nie prosiłem o dary losu i zawsze jak mi ktoś wysyła, to powiedziałem, nie, wyjebane w to, bo to jest później rupiecie w domu jakieś są, nie? Różne rzeczy dostawałem od marek, później jebałem, nigdy nic nie wrzucałem z darów losu, to się odjebali. E, I teraz już nic nie wysyłają. Natomiast y, tutaj właśnie brakuje tych dowodów, maili i tak dalej. Polubiłeś fagatę, nie rozumiem. No to polubiłem fagatę, no i co? Problem widzowie jakiś macie z tym? Poczekajcie.
Pamiętasz jeszcze, mordo, co wysyłałeś wczoraj?
Zapraszałem cię na randkę, na kiełbasę lub loda.
Możesz odpalić fotki i chcę zwalić.
He say that I'm good enough. Cover my
Artur, przyszykuj kadzidło.
Czy myślicie, że ja będę tutaj na krzyki jakieś działał, jakieś wymuszanie, że jak wy do kogoś macie teraz problem, to ja nie mogę porobić yy, polubienia jakiegoś? Nie. Dobra, gdzie my byliśmy? Proszę nie przerywać streama.
Kodeksu karnego i za tą
Gdzieś na tej Roxanie. Polubiono. Hmm.
Część druga tego, jak zostałam potraktowana przez markę Gym Glamour. Jeżeli jesteście ciekawi pierwszej
Natomiast, szanowni państwo, polubienie TikToków to jest często, żeby zapisać te TikToki. Znaczy część polubię, bo mi się podobają, a część, żeby zapisać. Na przykład ta drama, ten filmik mi się nie podoba, ten co teraz oglądamy, natomiast yy, wiedziałem, że przyda mi się na live'a.
części, to zapraszam, jest na moim profilu. Po tej sytuacji wyszłyśmy chyba jako pierwsze z tego eventu tak naprawdę. Zaczęliśmy się od razu zbierać i podszedł do nas facet z marketingu, który po prostu albo oddamy to komuś z rodziny, grożący mi sądem e-mail od marketingu Gym Glamour, który stwierdził, że nie miałam prawa wystawiać tych ubrań, mam je w tym momencie usunąć, że po prostu spotkamy się w sądzie.
Gdzie to było?
Kilka osób tam na mnie naskakiwało w tym samym czasie, bo tam było kilka osób z marketingu podpiętych do jednego maila, że mam w ogóle na własny koszt odsyłać wszystkie ubrania, które od nich dostałam w tym momencie. Ja rozumiem, że marce mogło się coś nie spodobać, ale jeżeli dostajecie barter, prezent, który jest prezentem, to możecie z nim zrobić co chcecie. To tak jakbyście dostali od koleżanki perfumy i wystawili je na Vinted, bo ich po prostu nie chcecie, bo wam się nie podobają, a koleżanka groziłaby wam sądem, kazała oddawać te perfumy i
Nie wiem, ta dziewczyna trochę, yy, powiem wam, że ona chyba, nie wiem kto jej doradza, ale jeżeli byłaś ambasadorką marki, to podejrzewam, że masz z nimi umowę. I tam w tej umowie na pewno coś jest, jakiś y, paragraf dotyczący produktów. Że otrzymane produkty, nie? I radziłbym to sprawdzić. Ja nie mam pojęcia, jak wygląda umowa z Gym Glamour, ale no, ta dziewczyna w dziwnym kierunku zmierza.
I generalnie po prostu wyżywała się na was, bo osoby z marketingu tam pisały do mnie z wielkich liter, po prostu kursywą, jeszcze pogrubionymi i czerwonymi. Zakończyłam oczywiście współpracę z tą marką, z czego mam wrażenie większość z moich obserwatorów była zadowolona, bo jaki TikTok bym nie dodała promujący tą markę, to zaraz był hejt i mówienie o tym, że ich ubrania są po prostu średniej jakości.
Pięć złotych.
Gym Glamour to chyba w, Deynn była główną ambasadorką.